Że weź mnie, a może taka hmm. wyślej, weź nie weź mnie Tak myślę, by ci się nie cokolwiek szybciej, lepiej dotrzeć, zanim zniknie horyzont Muszę hmm. go nie zostanę widzisz to, tak? nie uciekam, jadę Jedziesz ze mną, ale czy dasz radę Na autostradę, albo równą z życie to nie jest bajka moje życie to Szybka jazda na bajkach, ja tak wolę Jazda na Buddy. jednym pole, koleś Przednie czy tylne, wybiorę co jest Znasz to co nie S, D, C, sprawdź tempa że Ten moment, gdy rusz w jego strony zwrócone Zbudzi go w męczy Zbędnie zbytliwe się to, co zwykle Płysi strzegłowisze i na horyzoncie zniknie Oto dwóch pancerzy Mam taką jazdę, życie w szybkim tempie, na poważnie, szybciej ale tym widzę wyraźnie SBC Street Terror Crew Mam taką jazdę, życie w szybkim tempie, na poważnie, i szybciej ja tym widzę wyraźnie SBC Sprawdź te paszalce 准备了走。 아미안 쿠스 <laughs> 안 <laughs>